Siema, z tej strony Krawczyk Kolekcjoner. Dawno nie było filmu z maluchem, więc dzisiaj pokażę wam, co się zmieniło od ostatniego czasu, czyli jakieś pół roku temu ostatnio był film. No także maluszek z zewnątrz, no to zmienił się tak. Po pierwsze są pomalowane zderzaki, po drugie są tutaj eleganckie kołpaki nowe, do eleganta dedykowane, takie jak mają być, ze znaczkami nowymi. Tutaj są też. Tu też z tyłu zderzak jest lekko odmalowany. Te boczne kratki też. Klamki oraz tutaj te takie listewki tutaj na drzwiach wokół okna. Tutaj no koło kolejne. Teraz pokażę wam, co się zmieniło w środku. A w środku tak w sumie... O, to jest naklejka Fiaty by Krawczyk Kolekcjoner, najlepszy kanał na polskim YouTubie. No a w środku to w sumie mało się zmieniło. Tutaj tylko sobie dałem na kierownicy znacznik rajdowy, tak, ten, że fajnie wyglądało. Tutaj tunel jest pomalowany czarnym matem. Z tyłu w sumie nic się nie zmieniło. Poza tym, że są te boczki tutaj lakierowane, te boczki tutaj są lakierowane też czarno, żeby fajnie wyglądało. Oraz te tutaj są też pomalowane na czarno, bo były takie wyblakłe. I tutaj jest taki święty obrazek. No i w środku w sumie tyle się zmieniło. Pokażę jeszcze bagażnik. Bagażnik w sumie wygląda tak samo, w sumie tutaj tylko mam amortyzatory, bo jeszcze nie wymieniłem. A i ogólnie no to jak wymieniałem już, to wymieniłem jeszcze tarczę kotwiczną tutaj, bo była bardzo przegnita. A to na szorcie pokazywałem. Tutaj jeszcze silniczek. Elegancko. Tutaj. Tak samo w sumie wygląda jak ostatnio. No i poza tym to jeszcze do maluszka mojego mam tutaj, proszę, książeczkę. Fiat 126P, naprawa samochodu. Taką o. No, także siema, subskrybujcie kanał, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym filmie. Także siema, do następnego filmu.